Jan Brzechwa Pomidor. Pan pomidor wlas na tyczkę i przedrzeźnia ogrodniczkę. Jak pan może, panie pomidorze! Oburzyło to fasole. A ja panu nie pozwolę, jak pan może, panie pomidorze. Groch zzieleniał aż ze złości. Że też nie wstyd jest waszmości. – Jak pan może, panie pomidorze! Rzepa tak, że go zagadnie – Fe niedobrze, fe nieładnie! – Jak pan może, panie pomidorze! Rozgniewały się warzywa. – Pan już trochę nadużywa! – Jak pan może, panie pomidorze! Pan pomidor zawstydzony Cały zrobił się czerwony i spadł wprost ze swojej tyczki do koszyczka ogrodniczki.